Yo, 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 ludziska, siemano! Witam was w kolejnym odcinku średniowiecznego Minecrafta i dzisiaj do obczajenia mamy nową budowlę. Oczywiście to jest nasza, nie najnowsza, to jest z poprzedniego odcinka, ale idziemy właśnie do najnowszej. Możecie wywnioskować po opisie, że to domek stolarza. I nie tylko, bo tutaj mam jeszcze tutaj taki, można powiedzieć, bonusowy domeczek. Nie wiem, tak sobie zbudowałem, kurde, coś mi spadają FPS-y. I słuchajcie, ludzie. Poczekajcie chwilę. Sorry ludzie, mam jakieś problemy techniczne, więc teraz ujrzycie parę screenshotów, a ja wam postaram się wam to opisać, jak mniej więcej budowałem to i w ogóle, więc zapraszam jakby do obejrzenia tych screenów. Sorki, że taki drętwy odcinek, ja wam to postaram się na końcu wytłumaczyć, co się stało, więc zapraszam do oglądania. No to na pierwszy ogień idzie oczywiście przód domku. No wygląda on tak... Miałem to zrobić mniej więcej tak, żeby on wyglądał na podniszczony stary domek. Widać to trochę po schodach, że są takie trochę zepsute. Tutaj możecie też dostrzec, że wełna jest łatana dechami, różnymi schodkami, półpłytkami i innymi dekoracjami, że tak powiem. Obok schodków jest oczywiście wejście do jakby zakupu nowych mebli, ale to już w następnym screenshocie, więc teraz pewnie będzie. No i bok domku, no tutaj nie mogę zbyt wiele skomentować, tyle że ta parterowa ściana jest taka bardziej zrobiona, nie wiem jak to powiedzieć, z bruku, bo na przykład, no szczerze nie wiem dlaczego, chciałem powiedzieć, że tutaj nie wiem, bo się coś przepala, ale wątpię, żeby ktoś przepalał u stolarza, więc przejdźmy do następnego screenshota. No i jakby drugi bok tego domku, teraz tutaj widać jakby już taką pracownię, głównie takie życiowe, jak życiowe, takie gdzie się dzieje, czyli gdzie się sprzedaje rzeczy i gdzie się buduje, robi dane rzeczy. Zaraz będziecie mieli to jakby bardziej przedstawione w środku. No i jest tutaj jakaś skrzynka, jakieś itemy. Widać tam trochę dalej pracownię, tam jest stolik, crafting table, trochę drewna do żłobienia itemków, więc teraz trochę jeszcze wam to postaram się przybliżyć.
No i tutaj widać głównie pracownię właśnie tą stolarza, czyli no tutaj właśnie to jakby krzesełeczko z crafting table, po jego lewo ma właśnie drewienko na wyciągnięcie ręki, że tak powiem. No i drzwi tutaj na sprzedanie, że tak powiem, na sell. No i pochodnia, <laughs> żeby nie było ciemno. I teraz nie będzie już żadnego screenshota, tylko posłuchajcie, więc. Okej, więc czym były spowodowane te rzeczy, dlaczego nie mogłem wam nagrać tego, tylko jakieś screenshoty i mój komentarz. Nie wiem, właściwie po prostu miałem 1 FPS, 2 FPS z nagrywaniem, nie wiem, co się dzieje. Teraz spróbuję nagrać Minecraftowe zmagania, nie wiem, jak będzie tam jakieś spadki FPS-ów, to nie wiem, co zrobię. Myślę, że przerzucimy się na wersję 1.7.4 i myślę, że jakby Minecraft się zaktualizuje czy coś takiego i się ogarną te lagi. I tak. I teraz też znowu ważna informacja. Mam nadzieję, że ten filmik, no dobra, nie będę od was wiele wymagał. Chciałem, żeby dobić tutaj 7 łapek w górę, bo inaczej nie będzie tej serii. Ale ponieważ lipa wyszedł trochę, to dobijmy te 5 łapek i dam wam nową budowlę i mam nadzieję, że już będzie normalnie nagrane. I no dobra, to by było na tyle, więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i mnie łapkujcie i subskrybujcie! Yo, yo, yo! Nie no, świry, pozdrawiam was.